Miasto już wkrótce rozkwitnie wieloma kolorami, wszystko za sprawą nowych nasadzeń.
Generalnie park, w którym jesteśmy, nie jest może kolorowy, bo jest parkiem leśnym i takie założenie pozostawiłam i więcej tu jest odcieni żółcieni, bieli i różnych tonacji zieleni. Ale w mieście powiesiliśmy na mostach donice, powiesiliśmy ample, dosadziliśmy na placu 18 marca odmianę różową, najbardziej pachnącą, urzekającą różę parole o wielkim kwiecie, która ma tak piękny opis zapachu, że nie jedne perfumy takiego nie mają. Posadziliśmy również, dosadziliśmy róże i hortensje przy wejściu do Starej Marony. A teraz przy Maronie jest czyściutko, jest ładnie. W tej części bardziej zadrzewionej, gdzie jest więcej cienia, wiadomo, że róża nie będzie miała takiego kwitnienia. Są hortensje, a tu bliżej mostów, na tym wysuniętym miejscu, gdzie jest więcej słońca, są róże.
Na skwerze miast partnerskich w miejscu poziomek, które chorowały, została posadzona roślina okrywowa.
Dużo tego wszystkiego. Na ulicy Emilii Gierczak w Donicach, w gazonach dosadziliśmy kolejne róże, bo tam była taka pastelowa róża, kocimiętka i jeżówki. Cały czas coś dosadzamy, cały czas coś zmieniamy, cały czas coś kreujemy. Powiem też, że jesienią na pewno dosadzimy kolejne odmiany roślin cebulowych, różne inne odmiany narcyzów, tulipanów i tak dalej. Także wylała się niekończąca rzeka kwiatów w naszym mieście, ale nie tylko kwiatów, oczywiście drzew, krzewów i bylin.
Znajdzie się także coś dla miłośników róż. W tej chwili na terenie miasta znajduje się ich już ponad 1000.
Dosadziliśmy na placu 18 marca środkiem, właśnie to będzie taka wyższa róża, większa, kwiat będzie miał do 22 cm. No i tak jak wspomniałam, na Gierczak.
To kiedy możemy się spodziewać tych kolorów i unoszących się pięknych zapachów tych kwiatów?
No, w tym roku jesteśmy szczęściarzami, bo cała wegetacja jest o 3 tygodnie wcześniej. Tulipany, jak patrzyłam, kiedy kwitły w tamtym roku, a kiedy w tym, to jest duża różnica 3 tygodni. I też widzę, że róże są wszędzie w pąkach, szałwie na Jana Pawła są w pąkach. Wszystko jest w pąkach, także czekajmy, bo jeżeli aura się utrzyma i będzie tak ciepło i miejmy nadzieję również wilgotno, to te kwiaty też się dłużej utrzymają, bo jak nie będziemy mieli deszczu, to one szybciej przekwitną. Jak będą miały, chociaż też wspomnę o tym, że sporo tego systemu nawadniania jest w mieście, ale zbliża się właśnie ten moment, gdzie jest najpiękniej w naszym mieście.
Ale na tym nie koniec. Monika Buśko-Kuś ma wiele planów dotyczących upiększenia naszej miejskiej przestrzeni.
Także jesienią będą kolejne, też zajęliśmy się troszeczkę podwórkami wewnętrznymi, jakimś takim nieładem, coś próbujemy zmieniać, dosadzać.
Właśnie.
Mieszkańcy do nas piszą, przychodzą i my to planujemy. Oczywiście, że to jest procedura i my musimy to zaplanować w budżecie i to musi odczekać swoje, ale cały czas wszędzie chodzimy, rozmawiamy z mieszkańcami i dzieje się.
Pozostaje nam tylko czekać, aż zrobi się bardziej kolorowo i pachnąco. Może jeszcze o maj zahaczy?
Tak, tak, bo szałwia za chwilę zakwitnie, także na pewno w maju zakwitnie szałwia.
Ona też jest na placu 18 marca. Wspomnę, że też tam pięknie kwitnie brunera i wszyscy pytają, czy to są niezapominajki? Nie, to nie są niezapominajki. To jest druga zmiana po cebulicy. Nie kwitnie kwiatem jak niezapominajka, ale to ten piękny, dekoracyjny liść jest głównym elementem tego założenia i on będzie później całe lato, bo tam, jak wspominałam, nie mamy szans utrzymać trawnika, a rośliny okrywowe uzupełniają te sytuacje, kiedy nie możemy założyć trawy.